Hello Neighbor, część trzecia. Po nagraniu pierwszej i drugiej części powiem wam szczerze, tak się zachwyciłem, tak mi się ta gra spodobała, że musiałem do niej wrócić. A w tej części naszym zadaniem jest zwiedzić szkołę. Nie wiem, czy można tak po prostu otworzyć. Można. <laughs> Wróci. <laughs> Jak typowy WF-ista! Typowa szkoła i taki WF-ista z całym plecakiem szlugów. Szlugów. Co się dzieje w tym patologicznym miejscu? To są uczniowie? Na to dotację dostaliście? Czyli na pewno jednym z naszych zadań będzie albo coś ogarnąć z tą rurą, żeby ją wyłączyć, albo jakoś roztopić ten lód. Torba z wykrzyknikiem, ale co w niej jest? Czekaj, tam jest jeszcze jeden pies? Ej, ta szkoła jest totalnie posrana. Co się dzieje w ogóle w tym miejscu? To wygląda jak jakiś poradnik, jak mamy ustawić rzeczy, tak szczerze. Ziomek, czy ty masz łańcuch na szyi? Jak oni ci mogli założyć łańcuch? Stary! Hałki.pl by ci kupili, a nie! Co to ma być w ogóle? Dobra, pierdolę. Co, kurwa? Chcesz się bić? Chcesz się bić? O kurwa, on chce się bić. On się chce bić! <laughs> Czy to jest kanciapa sprzątacze? Czy to jest palarnia po prostu? To tutaj WF-iści idą z boiska, żeby jarać? Tu też jest klucz. Czy ten pies jest friendly? Mogę to wziąć? Czekaj, dobra, ten pies jest friendly. Czego byś chciał za klucz? Może jakieś akcesoria z hałki.pl, ha? Akcesoria do swojego pupila? Prowadziliśmy ostatnio kule węchowe, a? Woo! No i ty masz tą piłkę? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa! Ty psie jebany, zostaw mnie! Zostaw! Sio! Psy mnie gonią! <laughs> Ratunku! Wejdę na stół i co? Czekaj, nie mogę wejść na stół. I co? Chcesz napierdalać? Chcesz się napierdalać? Znowu masz jakieś gówno na szyi, a nie hałki.pl. Co? Chcesz się bić? Ale poważnie, ten pies coś robi? Czy on tak będzie stał po prostu i mnie wkurzał? Co? <laughs> Jak on w ogóle szybko biega? Spójrzcie na mnie. Wow! Nie tak szybko. Ej, szczerze, on ma trochę mordę jak Maja Staśko, <laughs> kiedy słyszy coś, co nie jest po jej myśli. To jest dokładnie to samo. <laughs> Brak równouprawnienia w kopalniach? Co? Brak równouprawnienia w kopalniach? To jest jedno do jednego. Tak całkowicie szczerze, łazienki też trochę jak w polskich szkołach, nie powiecie, że nie. Jaki prysznic, ty, no jak przed WF-em takie same prysznice. Co ten koleś robi? Co, ma śmieci na plecach? Może to jest woźny, a nie WF-ista. Przepraszam WF-istów, to jednak woźny jest. Tu jest jeszcze... Boże, ile rzeczy jest w tej grze do odkrycia! Co to jest? Tu jest kolejny wór. O, tu jest klucz. No i teraz ty mnie zobaczyłeś! Wal się. <laughs> Głupi pies. Gdzie my jesteśmy? O kurwa! On umie drzwi otwiera. Wypierda! Idź stąd! Co to ma być? Co za... Jak on te drzwi otwiera? Zostaw mnie w spokoju! <laughs> Co to było? <laughs> Co za głupi pies! Meanwhile, pies otwiera drzwi. Boże święty, nie spodziewałem się tego kompletnie. Ej, Aniela, myślisz, że RAM powinien mieć większe taktowanie, ale też większe opóźnienie, czy mniejsze taktowanie, ale mniejsze opóźnienie?
Myślisz, że chłodzenie powinno być z góry, z przodu, czy może z boku? Czy zasilacz 850 W da radę z 4080, czy raczej będzie za słaby? Stop! Nie musisz znać odpowiedzi na te pytania, by złożyć fajny komputer gamingowy. Wystarczy, że skorzystasz z usług firmy Artrel, która zajmuje się składaniem komputerów zawodowo. Konfigurator dostępny na stronie przeprowadzi Was przez proces składania komputera od A aż do Z. Będzie na bieżąco sugerował Ci komponenty, które dobierzesz do swoich potrzeb i budżetu. A jeśli mimo wszystko dobieranie części Cię przerośnie, to nic straconego. Artrel bardzo chętnie odpowie na wszystkie Twoje pytania zadane przez wygodny, dostępny na stronie formularz. Możesz również poszukać inspiracji bezpośrednio na Instagramie Artrel, gdzie regularnie pokazywane są komputery składane właśnie przez powyższą firmę. Jeśli jesteś więc studentem, uczniem bądź rodzicem, który zamierzał w niedalekiej przyszłości składać komputer do nauki bądź grania, gorąco zachęcam do sprawdzenia usług firmy Artrel bezpośrednio z linku w opisie. Pamiętaj, że komputery firmy Artrel są przeważnie lepsze i tańsze od gotowców z marketu. A co więcej, tylko do końca października czeka na Was specjalna zniżka, bowiem z kodem SMOCZY23 otrzymacie 100 zł rabatu na składane przez Was komputery. A tymczasem teraz to ja muszę dokończyć składanie tego kompa. Bro, czekaj, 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 czekaj. A co nam to daje? <gasps> Podnosimy temperaturę! Okej, kumam! Wkładamy. Co to? Czekaj, co to jest? <gasps> To jest reflektor! Chcesz kość? No przestań mnie gwałcić! <laughs> Zostaw mnie. Zobaczmy, na jaki kolor świeci. Biały? A tam jest reflektor. I to jest reflektor za sceną? Jak to on jest za sceną? No patrzcie, tam jest wejście na scenę. No bo ja muszę odpalić reflektor przed sceną, żeby dostać się za scenę, więc on nie może być za sceną, bo nie dostanę się za scenę, kiedy jestem przed sceną. Jakie to głupie. Dobra, tutaj nas nie było. Ale jest do wpisania jakiś kod. Jako że dotyczy on zamkniętego prawdopodobnie dziecka, to nie pasuje. Aż jestem w szoku. <laughs> Słyszeliście ten śmiech? Ten śmiech to było takie, kiedy nauczyciel pisuje ci na koniec roku jedynkę proponowaną na zachętę. Wychodzi ci średnia 3,84? Dobra, dwuja, na pewno. <laughs> O, ale znaleźliśmy wór. Okej. On nas teraz nie widzi. Możemy powąchać dupę. Jesteśmy jak pies. <laughs> Totalnie on nas nie widzi, ten pies. On jest jakiś głupi totalnie. Dobra, i dawaj mi teraz wór i wkładamy go do środka. Będzie na czerwono?
Będzie, ale to chyba jeszcze nie to. Podniosłem flaszkę. Co nam to daje? Nie wiem. Jest jakaś... Czekaj, podniosłem kolejną flaszkę. Ty, ej, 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 w złą stronę to idzie, moment. <laughs> Zawór będzie tutaj, ale żeby tu się dostać, ja potrzebuję łom. A skąd wziąć łom? Czy ty masz łom? Czy po prostu jesteś tylko ułomny? Jest łom. Jest worek. Mamy ten zawór, który zaraz będzie można umieścić. Ja generalnie nie wiem, czy ten ziomek nie jest zbagowany, tak szczerze. Bo on tak stoi w jednym miejscu, gapi się w ścianę. Mi się to nie wydaje naturalne, tak ty bychy. To jeszcze nie jest max? Jak to jeszcze nie jest max? <laughs> Najlepsza gra na świecie. Już ją lubię. I to jest to. Witam w szkołach. <laughs> What? Dlaczego to się nagle stopiło? Przecież to byłem przed chwilą, to nie było stopione. Czy ta woda już jest dobrze podgrzana i to o to chodzi? Okej, to jest ziemniak z żarówką, w sensie z LEDem i ja wiem, gdzie to położyć. I teraz tego ziemniaka na 100% mam położyć tutaj. I co? Moment, teraz świeci na czerwono. Aha! I mam znaleźć niebieski spray, żeby to świeciło na fioletowo. Dobra, muszę znaleźć niebieski spray. Tu jest niebieski spray, czyli muszę znaleźć cyfry. Czy jak trzymam tą flaszkę, to mogę ją napełnić jakoś, jakkolwiek? Kurwa, mogę. Zadziała? Dobra, okej, to była solidna przekmina. Tak całkowicie szczerze, była solidna. I teraz jest 5, 2, 2, 3. Czy to będzie kod? Pro. Po prostu pro. Gleba psie, gleba, gleba. Gazem pieprzowym. <laughs> A ty coś tak krzywo patrzysz, co? Co? Gazem pieprzowym po ryju masz. <laughs> Jest ultrafiolet i dostajemy klucz, tylko mam za dużo rzeczy. To skłódka, nie? To skłódka. Aha, fajnie. Ja ci chciałem kurwa pomóc. Weź, nie gwałć mnie. <gasps> No ty w chuja lecisz! Czarny pies mnie okradł! Pozwolę sobie nie komentować tego zachowania. Dobra, a zróbmy może test teleskopem. Kruka mamy zrobić? Ale nie mogę tym teleskopem ruszać na lewo i prawo! Co do chuja? Dlaczego ja mogę tylko kurwa góra-dół? Legitnie, ja mogę ruszać tylko góra-dół. Ja nie mogę lewo-prawo. Dobra, ja będę próbował tak długo, aż trafię na ptaka, nie? Jak chuj. To jest ptak, czy to nie jest ptak? Udało się. Siup! Okej, co nam to daje? Mamy rączkę. Wiem, gdzie była jeszcze jedna kłódka! Tam! Tam była jeszcze jedna kłódka! Czy ta kłódka to będzie to? Zajebiście. Ale co nam daje zielony spray? Ty, a weź poczekaj. Coś odkryłem chyba właśnie. Ale jaja! Ale jest... O kurde. Okej, i tu będzie reflektor. Ale jestem bogiem po prostu gameplayów. Odkryłem pomieszczenie. Co to nam daje? Nie wiem. <laughs> Aha, czy musimy znaleźć jeszcze jedną. Dobra, nieważne.
Czy musimy znaleźć jeszcze jedną? Aha, i to jest podniesione! Dobra, kumam! Co nam dało to światło? Nie wiem. Aha, i tutaj jest 1 na 4. O, i tam jest przycisk. Pominąłem go. Kolejne włączone. Buja. I co nam to dało? Nie wiem. Na pewno zaś muszę wziąć reflektor. Mam jakiś kabel na pewno na dach. Ja bym na dach zobaczył. Mhm. Aha, świeci na czerwono teraz. Mhm. Czekaj, czy ja jestem... Zostałem zrobiony w chuja. Zostałem oszukany. Patrzcie, ta lampa jest biała, one wszystkie były czerwone. To raczej nie będzie ta lampa nawet. Okej, zostałem oszukany. Co prawda przez samego siebie, ale nieważne. Może na tym placu zabaw, bo tam nie byliśmy. A może maszt, żeby wciągnąć flagę? Principal's office, let's go! Czyli to nie będzie to. Oszukałeś mnie, dyrektor! Tfu, ci na matkę. Zajebiście. Chyba że trzeba jakoś najpierw te zębatki ruszyć. Bo jedyne, co mi przychodzi do głowy, to ewentualnie tamto, ale nie mogę tam doskoczyć. Nie, no nie wiem. Dobra, zostawię to na później. Ej, dobra, szczerze przyznam się, nie miałem pojęcia, gdzie jest trzecia lampa. Kuźwa, przeszedłem tą mapę wzdłuż i wszerz, szukając trzeciej lampy i wiecie co? I nie mogłem jej znaleźć, bo byłem przekonany, że żeby otworzyć tą scenę, trzeba znaleźć trzecią lampę. Ile czasu ja spędziłem szukając tej lampy? To jest żart. Nieśmieszny żart. Stawiamy ją i teraz potrzebujemy zielony spray. No i ona świeci na zielono, tamta na niebiesko. Mogę to kliknąć jeszcze raz? Aha. I coś jest nie tak. A co jest nie tak? Ewentualnie... Ahahaha! Skumałem! Wiecie czemu? Jedna rzecz na scenie się nie zgadzała. Te drzwi są otwarte i to mi nie pasowało. Natomiast nie możemy wejść teraz na górę? Wolololo, nie sięgam do drabiny? Co jest, kurwa? What? Co się stało? Dobra, robi się dziwnie. Aha, czyli trzeba stać w jakimś idealnym miejscu, żeby doskoczyć do tej drabiny, tak? I teraz nie mogę skoczyć z powrotem. Nie lubię tej gry, ona jest tak źle zrobiona, to jest tak... Matko, przestraszyłem się. Tia. No proszę. Nagle się udało, a się męczyłem z tym.
Fajnie, że w końcu się ruszył. Jakby cieszy mnie to. Ale co to dało nam? On śpi. Jego psy też śpią. Ale jaja. I to jest klucz teraz! Uff. Ej, ej, ej. Putin reference. Nie, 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 nie. Co to zrobi? Ja się cykam to kliknąć. No, ekspert. Aha. Ale on cię zobaczy, jak będziesz stał. No dobra, ej, zrobiło się ciekawie. Dlaczego tutaj są takie duże zębatki? Dlaczego musieliśmy spaść na dół? Było jedno proste zadanie, serio. Aha, gra skraszowała. Nie możemy mieć piłki w eku? Dlaczego gra skraszowała? Bo mieliśmy piłkę w eku. No dlaczego gra crashuje w tym miejscu? Ja nie jestem w stanie przejść dalej. Może wyłączmy kompletnie ray tracing? Ej, co jest grane teraz? Dlaczego ja latam, kurwa? No co się dzieje? Dlaczego ja utknąłem w lataniu? Matko, nie wytrzymam. Jak można zrobić tak tragiczną grę? Ta gra nawet teraz lepiej wygląda bez ray tracingu, tak szczerze. Aha. Czy to przez ciebie mi crashowało? Czy teraz skraszuję? Proszę nie, proszę nie, proszę nie, daj mi to przejść, proszę. Ray tracing grę crashował. Nie no. Ustawienie graficzne crash... Kurwa! Cześć piesku, lubię cię. Masz zębatkę, okej, czyli muszę wrócić po piłkę. A ja mam w eku? Co? Co ona robi w moim eku? Czyli gra się skraszowała, zapisało dopiero w momencie otwierania drzwi, ale zapisało, że mam piłkę w ekwipunku? Ja nie rozumiem, jak ta gra jest skonstruowana. O, tu ci rzucę. Tam ci rzuci ci piłeczkę, rzuci ci piłeczkę. Łap. To jest keczunia. Pies jest broken. No ci kurwa, o co ci chodzi? Może ci karton rzucę. Też nie chcesz? Wracaj. Nie! Karton. To jest przycisk. Aha, super. I to nam daje co? Jakieś pomieszczenie z rurami. Nie wiem, co to zrobiło. Tam coś leży na górze. Patrzcie, jest zębatka. Gdzie my to mamy umieścić? Okej. Dostaliśmy obraz? A co nam daje obraz? O, czekaj, co? Policja? Policja?
Police and Ren said it with authority because the niggas on the street.
Co ten przycisk zrobi?
Dobre. Mhm. O, jesteś happy, że mnie widzisz? Ja się też bardzo cieszę. Chcesz piłeczkę? No co ci kurwa chodzi? Pobaw się ze mną! Chcesz kostkę? Popatrz, jaka kostka fajna. Nie? Inna piłka? Kurwa, może ci łom rzucić? Chcesz łom? O co ci chodzi, psie? O co? On zajebał zdjęcie. Zabrał zdjęcie i oddał nam zębatkę. Za zdjęcie. Wow. Tu będzie zębatka? Jest. Wow. I teraz to się rusza. Bardzo mnie to cieszy. A to z tego względu, że teraz to będzie otwarte. Aha, i zniknął. Okej. No, trochę to było naciągane, ale się udał! Stój! No nie tak, nie tak, kurwa! Okej, ciekawe to było. Jak ty tego nie chwyciłeś? Jak to jest możliwe? No! Ale ta gra mnie wkurwia! Masz prostą platformę, tego nie skoczysz, to może tu? No tu też nie, bo... Czyli teraz możemy na nią skoczyć dopiero w tym momencie, tak? Okej. I docieramy do jakichś tuneli. To wymagało znacznie więcej wysiłku niż powinno. Serio. Nie jesteśmy w jakimś tunelu. Co to był za dziwny dźwięk? Aha, dobra. I teraz skoczymy do autobusu szkolnego. I to kompletnie nie wygląda jak trap. Kompletnie. I co? Okej, zdaje mi się, że przeszliśmy ten dodatek. No dobra, czas na drugi. Late fees. Spóźnione opłaty. Dokładnie tak o to chodzi. Mhm, okej, czyli jesteśmy w jakiejś bibliotece. Bibliotece, która ma dywan. I mamy książkę. Dzień dobry, chciałbym przyjść i oddać. Można? Trzasnąć jeszcze raz? Łom. Super. <laughs> Dawaj mi teraz tą kurwę. No, ucisz mnie jeszcze raz, ucisz mnie jeszcze raz. Wait, co? Wow, zostaw. Goni mnie bibliotekarka! Goni mnie jakiś stary milf! Ratunku! Nie! <laughs> Zostaw mnie! Zostaw mnie! Co ty chcesz? <laughs> Zajebać ci krzesłem? Zajebać ci krzesłem? Chodź kurwa, chodź kurwa, no. <laughs> Może można mnie było krzesłem rzucić. Co to jak cholery jasne. <laughs> Można rzucać krzesłami w bibliotekarkę. 10 na 10, najlepsza gra. Badanie terenu z zewnątrz. Jest, że tak powiem, mokro. Aha. To było szybkie. To jest kolejny zawór. Aha, który nam pozwoli stąd wyjść, z tego co rozumiem, w razie czego. Spoko. I to jest miejsce, gdzie trzeba odłożyć książkę z takim znakiem z kart. Okej. No i poważne pytanie, jak stąd wyjść? Mi cały czas przynosi to samo miejsce. What? Ty chyba żartujesz, że ja nie mogę stąd teraz wyjść. Ja jestem już sfrustrowany. Jak stąd wyjść? Nie no, kurwa. Okej, dobra, coś zrobiłem. Matko, ale to jest parkour. Mhm, zakręcamy. Okej. Skacz, skacz, skacz. Doskocz! Co ty miałeś z WF-u? No doskocz tam! Dlaczego to jest zbagowane? Matko, dlaczego ta gra... O. No nie da się! No nie da się tu wyjść! Dobra, musiałem to wygooglować, przyznaję. Myk jest taki, że to nie działa. Zostałem oszukany. Kurwa, jesteśmy znowu tu. Jezus! Skacz tam! Ty kurwo jebany! O, teraz się chwyciłeś, kurwa, takiej krawędzi. No a teraz się... No nie, no nie! Nie da się stąd wyjść. Mogę checkpoint jakiś wczytać? Będę przed. Super, nie wchodzę tam więcej. I co teraz? O, zgubiłaś mnie. Niesamowite, ślepe, stare kurwisko. Mam planetę i nutę. Mam ognisko. Zapaliło się. Tak. Znaczy mi się zdaje, że sensem tego dodatku jest to, że będziemy po prostu zbierać książki i odkładać je na miejsce. To brzmi jak najnudniejszy dodatek na świecie. O, dało nam książkę. Z tym takim pikiem jakby. A ten pik był na dole. Okej, to sobie tam wejdziemy, odłożymy to i ja wczytuję checkpoint. Ja utknąłem w ziemi. Czekaj, mogę to odłożyć? Gdzie ja kuźwa jestem? To jest niesamowite, jak można wydać tak złą grę. No, super. I teraz zrobiłem pro move Dick Hard 120 cm, nie? Nie znalazłem go. <laughs> No i znowu zniknęła za rogiem! Nie zdążyłem! Odłożyliśmy 4 książki. <laughs> Zawsze bawi. Stary próchno dostaje krzesło. Zajebać ci? <laughs> No chodź, kurwa, chodź, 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 chodź. No co? Przesyłasz krzesło? Kurwa! <laughs> Fuck!
No nie wytrzymam! Ona mnie goni! Już! Tak, już! Co to w ogóle było? Ona... Co ona robi? <laughs> Cały czas narzekasz. Masz krzesło. O! Zobaczyłaś mnie! Niesamowite. Chcesz jeszcze jedno? <laughs> Podniosłem! Chciała we mnie krzesłem rzucić, czajcie? <laughs> Wkurzyliśmy ją! Ale jaja! Ej, zajebiste, dobra, to mi się spodobało. Co, przegonisz mnie? Stare do muzeum. Przegoń, no przegoń, dawaj. A więc tak klepnę teraz. To jest to. Bicie starych bab łomem to jest to, dlaczego kupiłem tą grę. Dokładnie. Proszę, znalazłem tulipan. Trzeba było zeskoczyć tutaj z lampy i nagle jest tulipan. Dobra, zostały dwie. Siup. No oczywiście, że nie doskoczę i wyskoczę akurat na tą babę. No przecież to jest logiczne, że ona akurat tam będzie stać. No nie wytrzymam! Nie, jeszcze ty! Zostaw mnie! Gotowi? Gotowi? Uff. Dobrze, dobrze, wystarczyło tylko się przygotować. Trochę emocji od razu poszło. Mam kurwa dość tej gry! Jak można zrobić tak słabe wykrywanie krawędzi? I znowu od nowa muszę to przeskakiwać. Siup! Chwyć to! Mam dość. Mam dość, po prostu mam dość. Wskakujemy tutaj. Wow, udało się. Przygotujmy się. Jesteście gotowi? Uff, ja nie. Ach! Dobrze, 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 udało się. Chwyć się, proszę, super. Chwycił się, rewelacja. I teraz tu. Dobrze, udało się. Mamy komplet. I co teraz? Mogę to ściągnąć? Co nam to dało? O, tam coś spadło chyba. Tu jest klucz, niech zgadnę, tutaj. Okej. Bibliotekarka ma basen. Tylko nie wiem, do czego ma on jej służyć. Tak, tu. Aha. I tu jest kolejne obniżenie, spoko. Teraz bierzemy to krzesło, tu jest dźwignia, to znowu leci w dół. Jak to jest głębokie! Kolejna dźwignia. I tu widzę, jest jakaś książka. Mamy to podnieść? Oh shit, się napełnia. Ej, wow, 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 wow. Się napełnia z powrotem, bez kitu! Chyba tak, chyba tak, chyba tak, chyba tak. Jezus, to się zbliża. Come on, gdzie jest wyjście? Tu? Chyba tak. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Co dalej? Czekaj, to jest zamknięte? Ej, co jest grane? Dlaczego to jest zamknięte? Ona mnie tu uwięziła, nie gadaj.
Przecież ja nie mogę stąd wyjść w żaden inny sposób. To jest zamknięte! Jak ja mam stąd wyjść, kurde? Czy ta gra jest zbagowana pod tym kątem? A teraz co? Teraz ja mogę nic zrobić? Nie mogę nad SC wcisnąć. Nic nie mogę zrobić. Nie mogę nic zrobić. Zestartowałem grę. Nie mogę nic zrobić. Zobaczmy na YouTube, jak wyglądałoby zakończenie. Koleś jest w ogóle w jakimś miejscu, którego ja nie znam. W tym momencie wygląda, że nie ma zakończenia do DLC. Zakłada się, że trzy walwy muszą się świecić na zielono, ale jedno jest zbagowane i się nie zaświeca. Dobra, powiem tak. Ta gra jest gorsza od Garten of Banban. W wykonaniu jest gorsza od Garten of Banban. Ale na szczęście dobre wykonanie mają komputery z firmy Artrel, które tylko do końca października możecie kupić z kodem SMOCZY23 100 zł taniej. A w międzyczasie, jeżeli nie widzieliście, to nagrałem własną interpretację Garten of Banban. I miniatura idealnie oddaje ten odcinek. Polecam.